Natomiast z mojej perspektywy chyba bym się nie do końca sugerowała tym, co jest na zachodzie. Jednak analizowałabym to pod kątem polskiego rynku, który jest specyficzny.
Tak, myślę, że jak najbardziej. Tu też nie chodzi o to, że teraz nastąpi jakaś radykalna zmiana struktury własnościowej w Polsce. Cały czas będzie tak, że zdecydowana większość zasobu mieszkaniowego to będą mieszkania własnościowe. Cały czas będzie tak, że ten rynek najmu będzie jakąś tam małą częścią tego rynku, tego zasobu, a rynek instytucjonalny, najmu instytucjonalnego będzie małą częścią tego rynku najmu, więc z takiej perspektywy makro tak naprawdę nic się nie zmieni albo niewiele się zmieni. Natomiast patrząc jakby na ten konkretny segment, jeżeli on wzrośnie o kolejne 100-200%, no to będzie to ogromny potencjał, ogromna szansa rozwoju dla tego segmentu.
A będzie to 0,2%.
Dokładnie. I to jakby jedna liczba, którą też często przytaczam, to jest, no mamy zasób mieszkaniowy w Polsce wynoszący mniej więcej 15 milionów, nieco ponad 15 milionów mieszkań.
<laughs> Więc...
Nawet jeżeli ten udział najmu zwiększy się o tylko 1%, co tak naprawdę będzie niezauważalne dla przeciętnego Polaka, o 1%, no to jakby ten sektor PRS zwiększy się o 150 tysięcy mieszkań. W tej chwili mamy 20 tysięcy mieszkań. Czyli to będzie ogromny, ogromny rozwój segmentu PRS. Jakby z perspektywy makro tak naprawdę nic się nie zmieni. Ten udział zmieni się o 1%.